Oceniając film, wspierasz rozwój kanału.
Bigfoot Rock four one, uh, T O I one just completed a barrel roll. Uh, current altitude two thousand feet.
Rock one two confirmed he did a barrel roll.
A firm, he cleared the surface of the water by approximately ten feet.
Bigfoot Rock two from Rock one, the T O I one did a barrel roll and just barely missed hitting the water.
Porwania samolotów, takie jak chociażby to dokonane przez słynnego D B Coopera w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, znacząco przyczyniły się do stale postępującego rozwoju w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa lotom komercyjnym. Po atakach z jedenastego września wszelkie kontrole na lotniskach rozbudowano o procedury, które mogłoby się wydawać skutecznie zapobiegną incydentom zagrażającym życiu osób postronnych. A jednak pomimo, że skala tego zjawiska wyraźnie zmalała, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwadzieścia lat po ataku na bliźniacze wieże, odnotowano trzy porwania samolotów. Być może całkowite wyeliminowanie tego problemu utrudnia fakt, że zagrożenie mogą stanowić nie tylko pasażerowie. dziesiątego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku na amerykańskim lotnisku Seattle-Tacoma, a więc tym samym, z którego kilkadziesiąt lat wcześniej odlatywał D B Cooper, pojawił się Richard Russell. Dwudziestodziewięciolatek był pracownikiem obsługi naziemnej linii lotniczej Horizon Air. Obsługiwał ciągniki, którymi przemieszczał samoloty po płycie lotniska. Pomagał również przy ładowaniu bagaży. Wśród współpracowników Bibo, bo taka była jego ksywka, znany był przede wszystkim jako sympatyczny facet, który nagrania z wykonywanej pracy publikował na swoim blogu. Prywatnie Russell pozostawał w związku małżeńskim. Zanim znalazł zatrudnienie w Horizon Air, razem z żoną prowadził piekarnię, którą sprzedali, aby przeprowadzić się bliżej rodziny. We wolnym czasie stawiał natomiast na aktywność fizyczną i rozwój naukowy w kierunku objęcia kierowniczego stanowiska. Po przyjeździe na lotnisko dziesiątego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku Richard przeszedł rutynową kontrolę i jak za każdym innym razem ruszył do pracy. Pięć godzin później, około dziewiętnastej piętnaście, uwagę kontrolerów ruchu przyciągnął samolot znajdujący się w północnej strefie lotniska. Pomimo braku informacji o planowanym locie, pasażerski bombardier Q czterysta, który tego samego dnia przyleciał do Seattle, kołował w kierunku pasa rozbiegowego. Osobą, która kilka minut wcześniej zaczepiła go do holownika, a następnie uruchomiła silniki, był Richard Russell. Pobliskie kamery zarejestrowały nie tylko sam moment ustawienia maszyny na płycie lotniska, ale i chwilę, w której dwudziestodziewięciolatek ubrany w roboczą kamizelkę odblaskową wskakuje do samodzielnie przemieszczającego się samolotu.
The Dash eight on runway one six center, say your call sign.
Seattle ground, uh, Horizon guy, um, about to take off. It's gonna be Crazy.
Pomimo próby nakłonienia Russella do odstąpienia od startu, dwudziestodziewięciolatek skierował bombardiera w stronę rozbiegu. Po przymusowym wstrzymaniu ruchu na lotnisku pracownikom wieży kontroli lotów pozostało jedynie obserwować, jak około wpół do dwudziestej nieposiadający licencji pilota Richard wznosi maszynę w powietrze. Nie wiedząc, jakie intencje towarzyszyły pracownikowi Horizon Air, za sterowanym przez niego samolotem wysłano dwa uzbrojone myśliwce F piętnaście. Sęk w tym, że zachowanie sprawcy nieautoryzowanego startu nie przypominało podręcznikowego uprowadzenia samolotu. Co więcej, nie pojawiło się żądanie okupu ani groźba rozbicia maszyny.
On, or just some guy who knows all about it?
Knows how to fly one of those aircraft, but uh, we'll see what we can do and get you in contact with somebody.
Alrighty, um, yeah, I just kinda wanna do a couple maneuvers, see what it can do before I put her down, you know? Up a little bit.
I'm sorry, say that again?
Sorry, uh, my mic came, came off. I threw up a little bit. Uh, you know, I, uh, hold on. Ah, shoot. Man, I'm sorry about this. I hope this doesn't ruin your day.
Just flying the plane around, you seem comfortable with that?
Oh, hell yeah, it's a blast, man. I played video games before, so I, uh, you know, I know what I'm doing a little bit.
Okay, and uh, and you can see all the terrain around you. Uh, you've got no issue with visibility or anything?
Nah, everything's peachy, peachy clean. Just did a little circle around Rainier. It's beautiful.
Porwanie Q czterysta zyskało natychmiastowy rozgłos. Transmisja pomiędzy Russellem i wieżą kontroli lotów odbywała się na otwartej częstotliwości, przez co szybko trafiła do internetu. Dokładnie tak jak filmy zarejestrowane przez przypadkowe osoby, które uwieczniły na nich kilkunastotonowy samolot pasażerski poddawany powietrznym akrobacjom. Obsługa lotniska Seattle-Tacoma próbowała nakłonić Richarda do wylądowania w bazie wojskowej McChord, ale Russell odmówił, argumentując to obawą przed poturbowaniem po przylocie. Zamiast nad powrotem na ziemię, dalej skupiał się na akrobacjach i podziwianiu widoków, choć początkowa ekscytacja z czasem uległa wyraźnej zmianie.
There is the uh, the runway just off your right side in about a mile. Do you see that? That's the uh, that's the uh, that's McChord uh, Field.
Oh, man, those guys would rough me up if I uh, tried landing there. I think I, I think I might mess something up there, too. I wouldn't want to do that. Oh, hopefully, oh, they probably got anti-aircraft.
No, they don't have any of that stuff. Uh, we, we're just trying to find a place for you to land safely.
Yeah, not quite ready to bring it down just yet, but holy smokes, I gotta, I gotta stop looking at the fuel 'cause it's going down quick. Damn it, Andrew! People's lives are at stake here.
Now, Rich, don't don't say stuff like that.
Nah, I just told you I'm not, I don't wanna hurt no one. I just want you to whisper sweet nothings into my ear. I got a lot of people that care about me, and, uh, it's gonna disappoint them to, to hear that I did this. Um, I would like to apologize to each and every one of them. Um, just a broken guy. Got a few screws loose, I guess. Never really knew it <clears throat> until now.
Pod wrażeniem akrobacji, w tym tych wykonywanych niemal nad samym lustrem wody w zatoce Puget, byli między innymi piloci F piętnaście, którzy z lekkim niedowierzaniem opisywali to, co widzieli.
Bigfoot Rock four one, uh, T O I one just completed a barrel roll. Uh, current altitude two thousand feet.
Rock one two confirmed he did a barrel roll.
A firm, he cleared the surface of the water by approximately ten feet.
Bigfoot Rock two from Rock one, the T O I one did a barrel roll and just barely missed hitting the water.
Rozmowę z Russellem podjął między innymi kapitan jednego z lotów cywilnych, który gratulując mu udanych manewrów, próbował jednocześnie nakłonić go do powrotu na lotnisko, ale Richard miał zupełnie inne plany. Po ponad godzinie lotu skierował samolot na wyspę Ketron, oddaloną od lotniska Seattle-Tacoma o czterdzieści kilometrów.
All right, Rich, this is Captain Bill. Congratulations, you uh, did that. Now let's uh, let's try to land that airplane safely and not hurt anybody on the ground.
All right. Nah, damn it. I don't know, man. I don't <laughs> know. I don't want to. I was kinda hoping that was gonna be it, you know? Hey, you think if I land this successfully, uh, Alaska will give me a job as a pilot?
Uh, you know, I think they would give you a job doing anything if you could pull this off.
Nah, I'm a white guy. They
Pikując w stronę ziemi, dwudziestodziewięciolatek rozbił bombardiera na zalesionym terenie, będąc ostatecznie jedyną ofiarą śmiertelną swojego postępowania. Śledztwo w tej sprawie nie wykazało, aby działania Russella miały jakikolwiek charakter terrorystyczny. Uznano, że uprowadzenie, a właściwie kradzież samolotu, bo tak ostatecznie potraktowano to zdarzenie, było jedynie sposobem na odebranie sobie życia. Pomimo szeroko przeprowadzonego wywiadu nie ustalono, co dokładnie pchnęło Richarda do podjęcia tak dramatycznej decyzji. Pod uwagę brano między innymi niezadowolenie z życia zawodowego, depresję lub uszkodzenie mózgu, którego według rodziny Russell mógł się nabawić na skutek wielu wstrząśnień będących efektem intensywnego uprawiania sportu w czasach szkolnych i które mogło prowadzić do gwałtownych wahań nastroju. Kilkanaście dni wcześniej Richard opublikował na swoich mediach społecznościowych mem z podpisem „Nie mogę uciec przed bólem, bez względu na to, jak szybko biegnę”. Co więcej, podczas lotu mężczyzna wysłał do swojej żony wiadomość, informując ją, że zasługiwała na coś lepszego. Inną kwestią były umiejętności, które dwudziestodziewięciolatek wykazał, prezentując skomplikowane powietrzne manewry, biorąc pod uwagę, że nie posiadał licencji pilota. W toku śledztwa wykazano, że w rozmowach z innymi pracownikami Richard wykazywał zainteresowanie techniką awiacyjną, choć większość wiedzy w zakresie pilotowania samolotu zdobył najprawdopodobniej korzystając z komputerowych symulatorów.
Tak czy inaczej, porwanie Q czterysta analizowano na wielu frontach. Część internetowej społeczności nadała Russellowi przydomek Króla Niebios, natomiast sama sprawa komentowana była zarówno pod kątem konieczności wprowadzenia kolejnych zabezpieczeń, jak i pod kątem problemów natury psychicznej, które w innym przypadku mogły skutkować śmiercią wielu osób.